Dobra, chyba działa. Siema, tu Szakal z tej strony, witam Was na drugim materiale w tym roku. <laughs> Jest już maja, mamy drugi materiał dopiero. No nic. Um, dotyczącym pytań na temat taniego, jaki tani komputer do szkoły, dla dziecka, do pogrania i tak dalej. I przejdziemy sobie troszeczkę tak pomiędzy i takim sprzętem i ewentualnie retro konsolą. Połączymy te tematy dwa, bo można je połączyć, można z dwóch platform teoretycznie zrobić jedną i może to fajnie działać. Wystarczy tylko odpowiednio, odpowiedni system wgrać, odpowiednie oprogramowanie dorzucić, romów dorzucić, akcesoria dokupić i będzie, nie? I nie będzie naprawdę drogo, bo tak, załóżmy, że na początku wychodziliśmy, o, macie na kanale w playlistach całą tutaj informację, informację o tym, jak zrobić sobie z Raspberry Pi trójki, o, Raspberry Pi trzy, nie? No ale już jakby to dokupić gdzieś tę, tą, tą jakby platformę jest dość trudno. Gorzej, oj, cicho, tu można sobie obejrzeć borderlandsy dzisiejsze, wcześniejsze.
Znaczy generalnie sprawa wygląda
<laughs> Jakoś chyba przyspieszone puściłem. <laughs> jeden dwadzieścia pięć. Dobra, nieważne. Teoretycznie Raspberry Pi czterysta jest dużo wydajniejsze, więcej platform na to chodzi i tak. Na komputerek do, do, dla dzieciaka do, teoretycznie do nauki mógłby być ok, zakładając, że w szkole dzieciaki miałyby Linuxa na przykład, nie? Jeśli nie, no to tak, to można brać Windowsa. Jest jakby cały, cała stronka war project kropka com, jest trochę zabawy, guidesów, jest tego no tutaj od metra, można sobie postawić. A co się nie otwiera, przed chwilą działało. Hmm, cholera. No to tam niech się otwiera. Tutaj można postawić i tego. Na Raspberry Pi można postawić Ubuntu, no i będzie też desktopik, będzie pulpit i tak dalej. A za co się nie otwiera? Cholera, no. Guides? Getting... Nie, a, bo może ja nie chciałem Windows Image, tylko... No, guides może po prostu. A, no to nic nie da. Dobra, nieważne. Można sobie Windowsa postawić na Raspberry Pi. <clears throat> Proste to nie jest. <clears throat> Dziecko sobie z tym nie poradzi. Ojciec, który, który nie jest komputerowy, też nie za bardzo, bo jest trochę zabawy. Z Ubuntu jest trochę łatwiej, ale też jest zabawa. Z a RetroPie, no to jak robimy z, z Raspberry Pi tylko i wyłącznie maszynkę do grania retro, a no nie za bardzo to będzie wtedy komputer, nie? Do, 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 do pracy. Ale można zrobić jednocześnie, <coughs> przepraszam, jedno i drugie. Za to moim zdaniem przy, a jeszcze o cenach może powiem. Przy tej wydajności i przy aktualnych braku dostępności, tak, ma na Botlandzie kiedyś było, nie, nie ma już od miesięcy, czy nawet nie wiem, czy od lat. Pandemia załatwiła temat. Tutaj kupiłem, dowód na to jest tu.
W zeszłym roku w kwietniu. Patrzcie, ile płaciłem za Raspberry Pi. Teraz Raspberry Pi, żeby kupić, jest, <laughs> to jest, to jest tanio i to jest używka. tysiąc trzysta widziałem na Allegro, ale już znikło, już ktoś kupił. Na O L X-ie można jakieś sześćset pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt używane, tylko nie wiem, czy to jest sama klawiaturka bez zasilacza, bez niczego, bo generalnie w sklepie, jak ja kupowałem, to wszystko osobno. Czekajcie, bo mamy trochę gila, sorry. Wszystko, nie było już wersji zestawu, tylko musiałem wszystko kompletować osobno w sklepie jako akcesoria. I niestety w zestawie była książeczka, a osobno nie było. Więc tej książeczki, tak zwanej instrukcji obsługi nie mam. Także tutaj jest chyba z książeczką za osiemset, na tutaj, tutaj nie ma, tu już z padami jest, takimi retro, nie? Tu sama, tutaj jakiś zasilacz, tylko kabel do myszka, kabel do tego, do telewizora i tutaj zasilacz, nie? Do telewizora, do, no albo do monitora, albo do telewizora. I to wszystko. Więcej tutaj Raspberry Pi, Pi czterysta nie ma. Jakieś inne Orange Pi i tak dalej są, ale to nie o to chodzi. Także sprzętowo, jeśli chodzi o Raspberry Pi, tak to wygląda. No jest nie za ciekawie, bo jest albo używka i to nie wiadomo jak, w jakim stanie, albo zabawa potem z Debianem, zabawa z Windowsami. Jest tam trochę poradników na YouTubie, możecie znaleźć, jest, można sobie z tym poradzić. Ale to później. <clears throat> W zamian za te, przy tych cenach aktualnych, które są za używane Raspberry Pi, to moim zdaniem nie ma sensu, no chyba że ktoś Pimigę chce sobie zrobić, to okej, no to sobie ściąga tam romę z tego i sobie robi. <clears throat> Ale nadal to będzie tylko kons-, jakby stara konsola, nie? Amigowa. Stara Amiga w, w Raspberry Pi. I może nawet lepsza niż ta nowa mini Amiga. <laughs> Ale to jest jakby temat zupełnie inny. Moim zdaniem fajnym rozwiązaniem jest przypomnieć sobie o starych poleasingowych lapkach. Tu są parametry. Ja Wam te wszystkie linki wrzucę w opis. Albo o starych komputerkach. E, można sobie wybrać jakiegoś starego lapka i będzie on wyda-. Ja już tutaj parametry powybierałem. Od trzynastu do siedemnastu, jakieś tam rozdzielczości. O, tu nie zaznaczyłem, a to szkoda. Jakieś tam powłoki, procki, ilość rdzeni, <clears throat> ilość pamięci. No, dwunastkę też można zaznaczyć. Pamięci to ósemkę można wziąć, ewentualnie można potem sobie dorzucić, bo to nie jest duży koszt. Jakieś tam, nie wiem, D D R trzy jak są, to jakieś pięćdziesiąt złotych, może trochę, może sześćdziesiąt, siedemdziesiąt będzie. Chyba pięć dych to kosztuje czwórka, a jakieś siedem dych chyba ósemka. Także to nie jest jakiś wielki koszt. S S D musi być na pewno w starym lapku czy w starym komputerze, bo wtedy on będzie dużo, dużo szybciej startował, nie? A tutaj coś jeszcze jest do wyboru? Nie, tylko S S D i S S D H D D. No. Karta graficzna to tam już nieważna, Windowsy jakieś tam powybierane, ważne, żeby był faktura, faktura V A T marża, żeby to była firma, która sprzedaje poleasingowe, a nie jakiś tam dzieciak sprzedaje ci laptopa, którego nie wiesz, pochodzę, nie, którego jakby nie wiesz, co się z nim działo. <clears throat> Kurde, sorry. <clears throat> Nie wiesz, co się z nim działo i nie wiesz, w jakim jest stanie i nie ma na niego gwarancji. Na ogół firmy, jak dają fakturę, To dają jakąś tam gwarancję. Kurde, teraz jak nie, jak nie, tata jeszcze z nosa mi leci. Teraz takiego lapka możesz sobie wybrać. Znaczy tak, ja mogę pomóc wybrać. Jak ktoś by chciał takiego lapka, to zapraszam, mogę pomóc. Jakby powiem, jak to wygląda, bo miałem kilka takich zamówień, dlatego podzielę się wam tutaj z wami tym i każdy sobie może w własnym zakresie to zrobić i ja nie muszę już. A chyba jak nie będziesz czegoś wiedział, to wtedy uderzasz do mnie, ale to wiadomo, dodatkowo kosztuje. Tak to wygląda, jakby usługowo, nie? No bo lapka musisz i tak kupić i do mnie przysłać. <clears throat> Tak to właśnie wygląda. Ktoś, wybieramy lapka e, jakiegoś, przysyłasz go do mnie, ja stawiam odpowiedni Windows, zaraz Windowsa, o Windowsach to jeszcze sobie pogadamy, tutaj chyba tu. Wersja Windowsa, jak masz jakąś tam, kupujesz jeszcze jakąś wersję, nie wiem, starszą, to można modyfikację ściągnąć jedenastki, dziesiątki, taką odchudzoną, która będzie też trochę szybciej chodzić niż normalne I S O zwykłe z Microsoftu, a nadal się będzie aktywizować z tym numerem, nie? I ten, i, i będzie to hulać. No i wybieram jakiegoś tam lapka. Nie? Tutaj jakieś parametry są wstępne wybrane, więc można sobie wybrać co do firmy, tu kliknąć wtedy już w jakąś firmę, którą wol, lubisz, wolisz, <coughs> sorry, <coughs> i ten, i sobie coś tam dobrać. Zakładając, że to będzie lapek, bo może ktoś nie chce lapka, nie? No tych lapków tu jest naprawdę, ile tu stron pokazało? siedemdziesiąt osiem, no to sorry, jest z czego wybierać naprawdę. Można dodatkowo sparametryzować jeszcze, wybrać którąś wersję, e, którąś wersję <coughs> firmową, czy dodatkowo jakąś kartę graficzną i tak dalej, nie? To są starsze lapki, więc tutaj cena się zaczyna, jak widzicie, od takich kwot. Ważne tylko tak, przypominam, że była faktura V A T, bo oni dają wtedy gwarancję, na przykład rok czy ileś. Tylko też trzeba w opisie sprawdzić, czy jest gwarancja. No, to są, to a propos lapków. Tu są komputerki. Komputerki w tej cenie będą jakieś też takie stare, um, poleasingowe, Dell, H P i Lenovo. Ja takie wybieram, żadnych innych tutaj nie biorę. Jakiś Acerów to crap. Fujitsu nie za bardzo mi się podoba z wyglądu, ale też ktoś jak chce, to może. I teraz tak, mamy tutaj, można powiedzieć, dwa czy trzy rodzaje. Mamy normalnego, dużego desktopa, nie? Tak jak ten tutaj wygląda. Mamy takiego mini, a czy nie pojawia się miniaturka? Czemu się nie pojawia miniaturka? To jest jakby normalny desktop. To jest taki trochę chudszy. Są takie chudsze, czekajcie. O, taki na przykład. O, taki, że kartę graficzną macie, karta graficzna jest e, mm, low profile. Hmm? Normalna karta jest pełna wymiar, wtedy możecie normalną włożyć, low profilową kartę ewentualnie można dołożyć. Albo jest zupełnie taki komputerek, o, taki, tiny tak zwany, czy tam mini, nie? I wtedy tu karty nie włożycie, ale no tam jest jakaś i piątka, czwartej, piątej, szóstej czy siódmej generacji, zależy, czy tam hapek jakiś.
<coughs> Jakieś szesnaście giga ramu, pięćset dwanaście giga i to spokojnie wystarczy. O, o pojemności dysku to jeszcze powiem a propos tej konsoli przyszłej. Ale tak, taka nawet dwieście pięćdziesiąt na Windowsa, na jakieś programy narzędziowe, które tam wgrywam darmowe, chyba że ktoś kupić chce sobie, czy ma w szkole dla dziecka udostępnione ze szkoły Office'a z numerem tym szkolnym, że się instaluje i wtedy Office ten szkolny działa, albo jakiegoś LibreOffice'a się stawia i też hula. Kilka tam innych programów narzędziowych i to jest spokojnie taka dwieście pięćdziesiąt wystarczy. Jeśli ktoś chce dodatkowo robić konsolkę, taką retro, dorzucić jakieś romy i tak dalej, no to w zależności od tego, ile tych romów chcesz, no to ten dysk musi być większy. Zaraz powiem o tych romach, bo to, to co dorzucam, to co możecie sobie dorzucić, to powiem Wam mniej więcej, ile co zajmuje. I co jeszcze? No i jakby parametry sobie każdy dobiera, jakie tam sobie chce, wielkość tego komputerka, o, jakieś takie maleństwo, takie jak to. Teraz jeszcze w tych, no i tego jest naprawdę dużo. Tylko wiadomo, takiego komputerka trzeba sobie dokupić klawiaturę, myszkę, monitor jakiś i tak dalej. Ja mam tutaj w obserwowanych już, o, tylko to zależy jaka cena, nie? No bo tam mówiłem o czterystu, pięćset, dwa sześćset, dwa sześćset, nie? No to są takie już wypasy, dziewiąta generacji pro, dziewiątej generacji procek, więc dlatego. No ale są tu też i tańsze, o tysiąc sześćset, tysiąc dwieście, jakiś taki mały komputerek, sześćset czterdzieści, o. Takich, takich powiedzmy cukiereczków najlepszych, najlepszych powbieranych. E, <coughs> sorry. E, które na przykład mają dwa lub trzy wyjścia na monitory, bo jakby jak ktoś na przykład pracuje na kilku monitorach naraz i myśli, że musi mieć komputer za nie wiadomo jaką kasę, nie wiadomo jaka mocna karta graficzna musi być, to wcale nie. W takich małych pierdziawkach też są dwa, a nawet trzy wyjścia na monitory z tyłu. Tu akurat jest, czy nie? No tu jest C O M, D V I i DisplayPort. Ale zdarza się, że są na przykład dwa D V I i H D M I w takich y, małych komputerkach, nie? I oczywiście jeszcze Wi-Fi dodatkowo. Czekajcie, spójrzmy na tego, może tutaj akurat będzie. Y, o, czekaj, podwiększę. Jest D V I, jest, właśnie trafiłem. D V I, D V I, H D M I i Wi-Fi. To jest optymalny według mnie komputerek, którym jest i do pracy, i zobaczcie, siedemset dziewięćdziesiąt jeden złotych. Wiadomo, że go nie rozszerzysz o kartę graficzną, ale dysk można włożyć sobie większy. RAMu jak jest mało dorzucić, chociaż tutaj jest szesnaście giga, to już jest opór, dwieście pięćdziesiąt dysk, to można wymienić go na terabajtówkę i będzie hulać. Wtedy macie więcej miejsca. Ale trzy monitory wyjście z takiej małej pierdziawki, moim zdaniem mega. Nie? No jakiś tam, albo od razu cały zestaw sobie kupić, czyli taki y, y, I O, gdzie masz monitor, z tyłu włożony jest y, ten komputerek, zobaczcie jak to wygląda, tu jest ten komputerek, a tu jeszcze podpięta jest kamerka, także normalnie macie webcama i cały taki zestawik, nie? No. I bailando. I wygląda to naprawdę fajnie.
Tu nie ma więcej akcesoriów, widzę. No, ale coś takiego małego i można sobie tam poplumkać, nie? I taki, nie trzeba wydawać dziesięciu koła na, na taki sprzęt, nie? A tu akurat jest z monitorem. E, dobra, te komputerki mamy omówione, pojemność dysku zaraz jeszcze sobie omówimy i co może tam być. Dobra, tutaj mieliśmy RetroPie, tu mieliśmy Debiana, tu Windowsa. A, e, wow, wow, ROMs to jest stronka, gdzie macie romy ze wszystkich tych starych platform, gdybyście chcieli sobie wrzucić tam, czy na Raspberry Pi wcześniej, czy tutaj na, na Windowsową wersję jakąś tam starej konsoli. I teraz tak, te, a propos tych starych konsol, które dorzucić można potem jako oprogramowanie. Jest coś takiego jak, a to Raspberry Pi jeszcze są lustra do, do, do Raspberry Pi cztery i do Pi czterysta, jak ktoś chce sobie kupić kartę na Raspberry Pi, jednak na Pi czterysta, tak, tutaj to, to, o tu, tu się wkłada kartę i w zależności od tego, jaką sobie kupisz kartę, to się ściąga tutaj lustro i wtedy sto dwadzieścia osiem giga, szesnaście, trzydzieści dwa giga, sto dwadzieścia osiem, jeden terabajt karta, no tam różne są, dwieście pięćdziesiąt, nie? To zależy, jakie tam sobie ściągniecie, to się wy-, teoretycznie wypala te I S O na tej karcie. <clears throat> No i wkładasz wtedy Raspberry Pi, odpalasz i normalnie masz konsolę, ale to jest tylko wtedy konsola, jakby wiadomo, nie? A co do ROMów, no to można sobie dorzucać. To za to, to jest już wersja na peceta, na, y, konsolę, na, przepraszam, na, na, na peceta, na lapka albo na stacjonarkę i to się ściąga tutaj to wszystko i nadpisuje się to, zaczyna się pierwsze, potem drugie, trzecie, czwarte i się jedno, drugie nadpisuje. Łącznie to waży jakieś sto dwadzieścia giga to. No i do tego trzeba oczywiście dokupić sobie pady jakieś, tam większość padów działa. E, najlepiej od Xboxa, bo jak macie peceta, to wtedy będzie i, ten, i, i kompatybilny w miarę. Ale może być też pad od Play, PlayStation, podpiąć go sobie na kabelku, czy tam macie w lapku Bluetootha, czy coś, czy jakiś tam ten chipcik jest na, <clears throat> na U S B, żeby, żeby te, ten pad działał i będzie hulać. Te wszystkie starokonsolowe, czy Raspberry Pi, czy Hyperspin, czy, czy inne, działają ze starymi padami, z większością starych padów, nie? <clears throat> Te takie, że gdzie będą platformy staro, starych konsol. <clears throat> Kurde bele. A co ja tu jeszcze mam? A, to Telenowa, a tutaj? A, tutaj to, dobra. Ok, to teraz pogadamy o tym oprogramowaniu. A, dodatkowo, jakbyście chcieli, jeszcze e, wyszło coś takiego fajnego jak Exodus. To jest piąta edycja i pełna wersja, jak ją weźmiecie full, waży pięćset giga. Więc żeby to, to jest normalnie katalog, który jak się rozpakuje, potem to się wgrywa na dysk. Ale to jest jakby paczka gier instalacyjnych. Więc jak wgrywacie to na dysk, To musicie mieć terabajtowy dysk co najmniej, żeby mieć Windowsa, żeby mieć swoje oprogramowanie i to dorzucić, bo jak y, większość gier będzie się dodatkowo w, w ramach tego systemu, który tu jest, będzie się <clears throat> instalować. I te gry nie są duże, tak, bo to są stare gierki, ale tu jest ponad siedem tysięcy dwieście dosowych gier. To są tylko dosowe gry, pamiętajcie, to nie są stare konsole, to są tylko dosówki. I one się będą dodatkowo instalować, więc potrzeba tego miejsca, tak jak ja sobie trochę pograłem w różne gry, to z tych pięciuset mi się zrobiło sześćset pięćdziesiąt, nie? To sto pięćdziesiąt mi jeszcze doszło. No ale podejrzewam, że jakbyście chcieli po kolei wszystkie zainstalować, to tego miejsca będzie potrzebne więcej, chyba że będziecie odinstalowywać. One nadal w wersji instalacji zostaną, a, a po prostu tylko ta wersja instalac-, zainstalowana może być, zostać usunięta. Także taka paczka siedmiu tysięcy gier, można sobie dorzucić to, to, to trochę się ściąga. W razie czego jakby ktoś nie chciał ściągać albo coś, to oczywiście w ramach mojej usługi, yy, ja to dorzucam, bo ja to mam na dysku już, więc po prostu tylko przegrywam z dysku na dysk, jest szybko. No chyba że ktoś ma szybki internet, może sobie ściągnąć i ma z, i z głowy, wtedy nie musi mi gitary zawracać. <clears throat> Wiadomo, ja nie robię pojedynczych rzeczy, tylko jakby cały sprzęt przygotowuję i wtedy ktoś, kto wybiera sobie, to sobie wybiera, czy Hyperspina chce, czy to i tak dalej. Jak ktoś chce wszystko, no to dysk musi być większy, albo w, w niektórych już większych, powiedzmy w P C-tach, takich tych desktopach czy w lapkach, będziesz miał na przykład S S D K i H D D K, nie? I wtedy będziesz miał S S D K może być pięćset, a H D D K może mieć terabajtowego albo nawet dwuterabajtowego. No to wtedy jak chcesz i jedną platformę i drugą, bo mogą być obok siebie, nie ma problemu. To są po prostu dwie ikonki na pulpicie. No to wtedy to jest siedemset powiedzmy giga, nie? Same te dwa katalogi, plus jeszcze cały system i tak dalej, więc tego miejsca trochę trzeba mieć. Wiadomo, że na S S D jest trochę lepiej, bo trochę szybciej to chodzi, ale takie pliki leżące mogą i leżeć na, na H D D-ku dodatkowym, nie? Włożonym do kompa. A jakby system ważny, żeby był tylko na S S D. I teraz to mamy omówione, to omówione. Aha, o Windowsa to już omówiłem po, na, na szybkości, że można sobie ściągnąć inną modyfikację do starszego komputera, inną modyfikację Windowsa. To po prostu są I S O, które chłopaki tutaj wydubują różne rzeczy z systemu, żeby ten system lżej chodził lub dodają jakieś fajne narzędzia od razu i można ściągnąć I S O, wypalić właśnie na U S B, znaczy wgrać sobie na U S B K bootowalnego, przeinstalować system i będzie git. <clears throat> I teraz co jeszcze? A, i teraz pady na koniec. Do takich starych konsol, jak podłączacie do P C, czy nawet do Raspberry Pi i tak dalej, można sobie ściągnąć jakieś tam stare gamepady, ale te stare gamepady takie retro, takie tak jak tam były gdzieś na jednym z tych Raspberry Pi tutaj, czekaj, na Elixie to było, o, takie retropady, to one bardzo szybko y, się psują i one są nie do, nie, nie do naprawy. One tam kosztują po dwadzieścia, tam czy trzydzieści, czy czterdzieści złotych, ale one szybko wysiądą. Jakby nie ma sensu. Ja tych padów kupiłem już, nie wiem, ze trzy zestawy, bo ra-, bo po dwa wiadomo, że dwie osoby, żeby grały w tych stare gierki, bo często jest tak, że dwie osoby można grać. Żeby nie musieli się wymieniać padami, zresztą nieraz jest tak, że w dwie osoby naraz trzeba grać, więc dwa pady muszą być. No i te pady szybko wysiadają. Jakby raz kupiłem dwa zestawy, zestaw dwóch, potem drugi raz kupiłem zestaw dwóch, potem kolejny raz kupiłem, no i one się ciągle psuły.
Jak kupiłem pady od Xboxa, no to są i są i są, nie? Wiadomo. I teraz tak, na przykład jest taka stronka Łowcy Gier, na której wynajduję promocje. I na przykład to wyrwałem, jeszcze chyba taniej, bo jakieś kody miałem, także po sto sześćdziesiąt płaciłem za te pady i kupiłem wszystkie trzy. Mam czerwony, zielony i niebieski. Dodatkowo jeszcze, jak chcecie, to fajne pady są, ostatnio też taniej wyrwaliśmy, bo teraz już na Allegro jest za sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Wyrwaliśmy taniej na kodach. Pad, tylko to jest Power A. Power A robi dobre pady, powiem wam, tylko że są przewodówki i też chyba, nie wiem, czy są bez przewodówki Power A, ale już wtedy droższe, ale takie za sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt do dwieście złotych można Power A fajnego pada na kabelku sobie kupić. No i do Raspberry Pi będzie działał, i do starego peceta, i do starego y, laptopa będzie działał. I też można sobie kupić dwa i można sobie starą konsolkę ogarnąć, nie? Y, jeszcze są fajne pady osiem bit do. Tutaj też jakieś tam około tam sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, różnie. Czasem można ich taniej kupić. sto siedemdziesiąt tutaj są takie jakby, wyglądały jakby stare pady, nie? Takie, bo są też wersje takie, że jest tylko taki pad, bez tych y, rączek. Imitujący, czekajcie, nie ma go? To jest y, bez, bez, o, takie właśnie. Tylko że teraz jakaś duża cena jest. Podejrzewam, że przy, no to, bo, bo to do, do Nintendo, do, do, do starego takiego pieca będą tańsze. Y, jeszcze fajny pad wyszedł do Xboxa, ale to też ten nie taki, tylko osiem bit Xbox Pro. O, to o, za stówę, widzicie? Tu jest za stówkę. Ale był taki do Xboxa fajny pad. O, ten, tylko do dwieście dziewiętnaście. Ja go gdzieś tam wcześniej go wyrywałem za jakieś sto osiemdziesiąt dziewięć chyba był w promocjach. No, to ten pad też jest fajny, bo te pady, te, te powiedzmy takie, no nie są to oryginalne pady, ale są na licencji Microsoftu, bo mają normalnie przycisk Xbox, to nie jest podróba. Także one są w miarę żywotne, dużo lepsze są od tych padów takich, tych taniutkich, nie? Ale wiadomo, że jak dla dzieciaków kupujecie takiego padzika starego, no to wiadomo, że dzieciak jak rozwali takiego pada za dwadzieścia złotych, to nie szkoda, niż jakby miał walnąć o podłogę. Bo tak, od, bo tak, aha, jedna rzecz. Jak dzieciak się będzie wkurzał i walnie takim padem podłogę, to wiadomo, że go po paru razach rozwali. E, a tamtego, no, mniej szkoda. E, za to tamte pady, te tutaj, one wysiadają, nie musisz nimi walić o podłogę, one same z siebie wysiądą. Po prostu są mało trwałe i, i dość intensywne granie po prostu szybko je wykończy. Przestaną te przyciski funkcjonować, nie? A z tym padem, czy z tym padem nie ma kłopotu. One są w miarę żywotne, jak nikt nie będzie nimi rzucał o podłogę, to, to będą długo żyły, nie? I długo służyły. To mamy, to mamy jeszcze jedna rzecz, co myszka. Ja akurat ją wyrywałem chyba za dziewięćdziesiąt dziewięć w promocji była i jeszcze była w promocji za, właśnie tak jak tutaj jest, tylko że była dziewięćdziesiąt dziewięć, czy sto dziewiętnaście, może sto dziewiętnaście, nie pamiętam.
To na gwiazdkę kupowałem dwa takie zestawy i była właśnie z padem, to chociaż pad kosztuje trzy czy cztery dychy, więc taki zestawik jest w miarę przyjazny, a ona ma, można powiedzieć, na tą chwilę chyba najlepszy sensor optyczny na świecie do grania, więc jak kupujecie sobie do takiego, do takiego plumkania w stare gierki, na przykład te dosowe, co tutaj było, nie? Ten Exo, no to wiadomo, że dosowe gierki, no to będą działały głównie klawiatura, myszka. Więc jak już na lapku macie klawiaturę, czy kupicie sobie jakąś klawiaturkę do, do tego kompa, to taka myszka, moim zdaniem, ja zresztą też ją mam i dzieciakom kupiłem na gwiazdkę, jest naprawdę bardzo dobra, a jest tania. Nie trzeba kupować jakiegoś drogiego sprzętu za pięćset złotych czy za trzysta pięćdziesiąt, nie? A jak chcecie testy tej myszki, to proszę bardzo, jest strona Test Gear i jest naprawdę, ta strona, jak nie znacie strony, to tutaj jest większość sprzętu i klawiatur, i myszek, i podkładek, testów, recenzji i tak dalej. I zobaczcie sobie podsumowanie. Sensor pięć gwiazdka, czyli ponad piąteczka. Także ma naprawdę rekomendację i wyróżnienie. Myszka jest naprawdę zacna. Także <clears throat> to chyba by było na tyle. Takie dość długo to trwa, bo to ile mamy już? dwadzieścia dwie minuty, ale to nawet nie tak źle. To jest taka moja propozycja do komputerka, do taniego komputerka do, do szkoły, taniego komputerka do pracy i taniego komputerka na retro konsolę, co można te trzy rzeczy połączyć w jedno, nie? Trzy w jednym. Także taka moja propozycja. Macie jakieś pytanka, jakieś propozycje, jakieś sugestie, piszcie w komentarzu. I co? To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out. Bawcie się dobrze.